Memphis?
A?
Na pewno wszystko dobrze?
Y, nie jestem pewien. Jakoś się nic nie dzieje.
Może jest puste.
Skarbie!
Mogę je wziąć?
Gloria!
Nic nie szkodzi, Morris.
Y, to się czasami zdarza, Memphis.
Tak. Czekaj, słyszysz?
Faktycznie.
Słyszysz to? Słyszysz, jak się dobija? Tak, trzymaj, mały tata na ciebie czeka. O, chyba się uda, Morris! O, jest! O, widziałeś to jego nóżka? O, jest i druga! No, można i tak.
Y,
Hej, wracaj tu, Mambo Jumbo!
o, o, Glorio!
A, może go sobie nazywać, jak tylko chce. <laughs> Mój mały mam.
Mambo, Mambo!
Nic ci nie jest?
Zimno, zimno, zimno.
Aha, przyzwyczaisz się. No chodź, synku, chodź do mnie.
No i co o tym myślicie?
Jakoś tak dziwnie drobi, no nie?
Nic mu nie jest?
No nie wiem.
Co tak skaczesz, chłopcze?
Cieszę się, tato,
A czemu ci tak nogi latają?
bo one też się cieszą.
Raczej nie powinieneś się z tym obnosić.
A dlaczego?
E, bo pingwiny tak nie robią, wiesz?
No trudno.
Tak, a teraz chodź do mnie, no chodź do taty, ogrzejesz się. Uważaj na dziób, uważaj na...